Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
Scena to dziwna, lampka oliwna, ciemnym płomieniem ćmi.
Scena to dziwna to tytuł piosenki Jacka Kaczmarskiego, ale także nazwa Centrum Kultury w Gnieźnie. Dzięki funduszom europejskim ta placówka zmieniła się nie do poznania, a mieszkańcy zyskali nowoczesne miejsce na kulturalnej mapie swojego miasta. Bo placówka dziwna jest tylko z nazwy. Przyjazne dla osób z niepełnosprawnościami wnętrza szeroko witają każdego, kto tu zagości, bez względu na wiek.
Z naszej oferty może skorzystać każdy mieszkaniec powiatu gnieźnieńskiego i to od najmłodszego, no zaraz powiem dlaczego, aż po osoby naprawdę starsze.
Uważa dyrektor Centrum Kultury Scena to Dziwna Ewa Przybylska. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania to prawie cztery i pół miliona złotych. Dzięki odnowionemu budynkowi Centrum Kultury tętni życiem.
Mówiąc o najmłodszych, to mam na myśli nawet y, matki z maleńkimi dziećmi. Mamy przygotowany pokój do pomieszczenia, takie wydzielone do y, y, matek karmiących. Mamy przepiękne pomieszczenie dla maluchów, ale to takie maluszki naprawdę od, nie wiem, od, no, dopiero co zaczynają chodzić, do kilku latków, gdzie nawet wymiary mebli, toaleta, wszystko jest y, jakby dostosowane do, do najmłodszych.
Centrum zachęca do odwiedzin także terenem na zewnątrz. Oprócz nowego amfiteatru na tyłach budynku znajduje się tu także plac zabaw czy mały skwer. Wszystko to zachęca mieszkańców do spędzenia wolnego czasu.
Poprzez projekt unijny podnieśli przy tej inwestycji jego walory nie tylko funkcjonalno-użytkowe, ale też przede wszystkim estetyczne.
Podkreśla starosta gnieźnieński Piotr Gruszczyński. Nowoczesne Centrum Kultury na terenie powiatu gnieźnieńskiego to inwestycja w mieszkańców i dla mieszkańców.
My bardzo mocno realizujemy pewne projekty w oparciu o gminy. Między innymi wychodzimy z inicjatywami, które realizowane są wspólnie z naszymi zaprzyjaźnionymi samorządami, które są w, w obrębie powiatu gnieźnieńskiego.
Wszystko to jest teraz możliwe dzięki nowoczesnym salom do tańca, fotografii czy innych artystycznych zajęć.
Wcześniej było bardzo mało sal, musieliśmy się zmieniać, musieliśmy przestawiać meble.
Przypomina dyrektor centrum Ewa Przybylska. Mimo pandemii i obostrzeń centrum rozwija swoją ofertę dla mieszkańców, a jest z czego wybierać.
Mamy y, sale przeznaczone na aktywność fizyczną, taką jak joga, tai chi, y, gimnastyka zwykła, gimnastyka korekcyjna. Tych pomysłów jeszcze, jeszcze się, y, mamy dużo i jeszcze się będą rodzić.
A także znacznie więcej. W Centrum Kultury można dzięki profesjonalnemu studiu nagrać własną piosenkę.
Dodatkowo centrum prowadzi warsztaty kreatywne, plastyczne czy krawieckie. Poza tym swoją siedzibę ma tu również Orkiestra Powiatu Gnieźnieńskiego czy Chór Metrum. Dzięki tej inwestycji Centrum Kultury Scena To Dziwna zyskała nowy budynek, a także przestrzeń dokoła. Wszystko to pozwala na poszerzenie oferty. Bez względu na ograniczenia czy wiek, każdy znajdzie tu coś dla siebie. Choroby układu krążenia czy nowotwór to najczęstsze przyczyny zgonów u człowieka. W Polsce nawet siedemdziesiąt pięć procent osób umiera właśnie na chorobę serca czy raka. Na szczęście jest w Wielkopolsce miejsce, gdzie obie te choroby można leczyć równocześnie. W Szpitalu Przemienienia Pańskiego w Poznaniu. Kardioonkologia to stosunkowo młoda dziedzina medycyny, która zajmuje się chorobami onkologicznymi u pacjentów z chorobami układu krążenia. Niezwykle istotne jest tu połączenie wiedzy z zakresu kardiologii i onkologii.
Im pacjent starszy, tym bardziej jest narażony na powikłania kardiologiczne, ponieważ u tego pacjenta choroba kardiologiczna bardzo często już występuje w momencie rozpoznania nowotworu.
Twierdzi doktor Aneta Klocka ze Szpitala Przemienienia Pańskiego w Poznaniu. Projekt realizowany w jej placówce ma na celu zmniejszyć ryzyko związane z chorobą serca u pacjentów onkologicznych.
Robimy między innymi zaawansowane badanie echokardiograficzne, które ocenia nam nie tylko, jaka jest kurczliwość lewej komory, tego się najbardziej boimy. Ten program zresztą zakłada prewencję właśnie niewydolności serca, która w wielu procentach jest u tych pacjentów nieodwracalna, ale nieodwracalna jest wtedy szczególnie, jeżeli jest bardzo późno wyłapana.
Dofinansowanie dla tego zadania z funduszy europejskich to ponad pięć i siedem miliona złotych. W ramach tego projektu na działania covidowe dodatkowe dofinansowanie wyniosło ponad trzy i sześć miliona złotych. Z projektu może skorzystać nawet trzy tysiące Wielkopolan. Zamiast czekać w długich kolejkach do specjalisty, można szybko skorzystać z pomocy fachowców.
Naprawdę dostęp jest do wszelkiego rodzaju specjalistów.
Uważa profesor Maciej Lesiak ze Szpitala Przemienienia Pańskiego. W przypadku chorób onkologicznych i nowotworowych każdy dzień pacjenta jest na wagę złota.
Ideą tego programu jest to, aby pacjent poza oficjalną kolejką N F Z-owską mógł skorzystać z szybkiej konsultacji kardiologa, tak aby w momencie rozpoczęcia tej chemioterapii onkolog już wiedział, jakie jest ryzyko, czy da się uniknąć, czy należy tę chemię odroczyć, czy może ją po prostu bezpiecznie włączyć.
By zostać zakwalifikowanym do programu, wystarczy spełnić kilka kryteriów. Pierwszym krokiem jest specjalne skierowanie wystawione przez lekarza rodzinnego. Wzór dostępny jest na stronie internetowej s k p p kropka edu kropka p l.
Program jest przewidziany dla pacjentów, którzy zamieszkują w, na terenie Wielkopolski.
Przypomina doktor Aneta Klocka. Udział w badaniach jest całkowicie bezpłatny, a czas oczekiwania na diagnostykę skrócony.
Po zakwalifikowaniu do programu trzeba zgłosić się do poradni kardiologicznej Szpitala Przemienienia Pańskiego. Można zrobić to telefonicznie pod numerem sześć dziewięć zero trzy dziewięć sześć dziewięć osiem siedem. Trzeba mieć od osiemnastu do siedemdziesięciu czterech lat, mieszkać na terenie Wielkopolski, a także mieć zdiagnozowany nowotwór i leczenie chemioterapią.
To są także coraz większa grupa młodych ludzi, która w przeszłości była leczona radioterapią i ci pacjenci swoje powikłania kardiologiczne tego leczenia onkologicznego mają po piętnastu, dwudziestu, a nawet trzydziestu latach. To jest przyspieszona miażdżyca u osób, które mają czterdzieści, pięćdziesiąt lat.
Oddziały onkologiczne i kardiologiczne szczęśliwie mogę obchodzić szerokim łukiem. W przyszłości może się to zmienić. Możliwe, że problem dotknie także członków mojej rodziny. Przykład kardioonkologii w Poznaniu sprawia, że o zdrowie moich najbliższych nie mam się co martwić. Do dwudziestego szóstego marca trwa nabór wniosków w trybie pozakonkursowym w ramach poddziałania dziewięć jeden jeden Infrastruktura ochrony zdrowia. O dofinansowanie ubiegać się może wielospecjalistyczny Szpital Miejski imienia Józefa Strusia z Zakładem Opiekuńczo-Leczniczym S P Z O Z. W ramach naboru dofinansowany może zostać projekt dotyczący zakupu sprzętu i wyposażenia wraz z modernizacją pomieszczeń zwiększającą efektywność udzielanych świadczeń. Pula środków przeznaczona na dofinansowanie projektu wynosi maksymalnie sześć milionów pięćset czterdzieści pięć tysięcy złotych.